Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobię dla Was porównanie kuców walijskich z firmy Schleich i Mojo. Na początek pora na ogiera z firmy Schleich dwa tysiące osiemnaście. Nazywa się on Snow i jest maści siwo-jabłkowitej. Jednak te kropki ma tylko na zadzie. Jak widzicie, ma taki ciemniejszy zad, troszeczkę szary, właśnie z takimi kropkami charakterystycznymi dla tej maści. Moim zdaniem jest to całkiem przesłodki kucyk, bardzo podoba mi się jego pyszczek, jest, bo jest naprawdę przesłodki. Długo zastanawiałam się, czy kupić tego kucyka, ale w końcu się zdecydowałam. Kupiłam go stacjonarnie w Smyku, jak byłam na wakacjach w Warszawie w zeszłym roku i muszę powiedzieć, że jestem zadowolona, bo jest to bardzo dobrze wykonany kucyk i naprawdę śliczny. Drugi kuc to Wałach z firmy Mojo dwa tysiące siedemnaście. Kupiłam go całkiem niedawno na Allegro i niestety, gdybyście byli ciekawi, to nie jest już tam dostępny. Nazywa się on Imbir i jak widzicie jest maści izabelowatej, ale jeszcze ma na sobie takie mało widoczne jabłuszka. Jego malowanie może nie powala, jeżeli chodzi o grzywę i ogon, tak samo malowanie tej łysiny jest dosyć słabe, ale samo malowanie ciała tych kropek naprawdę jest prześliczne, bardzo podoba mi się ta jego maść i uważam, że jest naprawdę to przesłodki kucyk. I jak go zobaczyłam na żywo, no to się w nim zakochałam i uważam, że jest naprawdę świetny, pomimo tego trochę słabego wykonania i tego malowania grzywy. Teraz pora na porównanie obu tych kuców. Jeżeli chodzi o wzrost, to jest to w zasadzie największa różnica, jaką można tutaj zauważyć, bo ogier z firmy Schleich jest na pewno wyższy i większy niż ten z firmy Mojo. To widać naprawdę od razu i to jest tak w zasadzie największa różnica. Oczywiście jest tutaj różnica też w wyglądzie, w maściach, ale to też oczywiście <laughs> widać. Ale ten wzrost, no to jednak przyciąga uwagę moim zdaniem. I jeżeli chodzi o wykonanie tych kuców, to moim zdaniem Schleich jest wykonany o wiele lepiej, jeżeli chodzi o malowanie. Mojo troszeczkę tak odpada, jeżeli chodzi o malowanie, ale gdybym miała wybrać, moim zdaniem, który z tych kuców jest lepszy i który bardziej mi się podoba, to jednak bardziej mi się podoba ten z firmy Mojo. Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mi się wydaje, że ten Mojo jest jednak lepszy, pomimo tego, że ma gorsze malowanie. Wiem, że to trochę dziwne, ale moim zdaniem właśnie ten Mojo jest jednak słodszy.